Takim wielkim osiągnięciem Napoleona, osiągnięciem, które przetrwało samego Napoleona, był kodeks cywilny. Napoleon chciał uregulować prawo cywilne. Z jednej strony chciał zagwarantować osiągnięcia Wielkiej Rewolucji Francuskiej, z drugiej strony chciał wzmocnić instytucję rodziny. Napoleon, dotknięty osobiście rozwiązłością, jaka panowała wówczas w Paryżu, mam tu na myśli zdradę, jakiej dopuściła się jego żona Józefina w czasie wyprawy do Egiptu. Napoleon przebaczył żonie, ale nie zapomniał tej sytuacji. Napoleon wywodził się z Korsyki, z wielodzietnej rodziny i z niesmakiem patrzył na swobodę obyczajową, która panowała wówczas w Paryżu. Kodeks cywilny Napoleona miał wzmocnić instytucję rodziny jako fundament życia społecznego. Powołał specjalną komisję, która miała się zająć tym wielkim dziełem. Był rok 1800. Sam przewodniczył 57 spotkaniom tej komisji, było ich w sumie 109. Brał aktywny udział w tej komisji, zaproponował wiele słusznych rozwiązań, ale to był jeszcze ten Napoleon, który potrafił słuchać. Bardzo często w czasie prac nad kodeksem cywilnym Napoleon dawał się przekonać innym członkom komisji. Nie był głuchy na ich argumenty. Nie był przekonany, że sam wie wszystko najlepiej. Kodeks cywilny, podobnie jak konkordat, również napotkał na opór ciał przedstawicielskich. Ostatecznie stał się aktem prawnym dopiero 21 marca 1804 roku, ale był już gotowy 2 lata wcześniej. Jak zauważył Marian Kukiel, kodeks Napoleona stanie się fundamentem prawnym Francji nowoczesnej, a także w dużej mierze nowoczesnej Europy. Jak pisze Andrzej Zahorski, kodeks miał podwójny charakter. Po pierwsze, sankcjonował prawnie likwidację feudalizmu i był gwoździem do trumny feudalnej arystokracji, jej stanowych uprawnień i przywilejów. U podstaw kodeksu leżało prawo każdego obywatela do wolności osobistej, równości wobec prawa, laicyzacja państwa, wolność wyznania i wolność pracy. To były te osiągnięcia rewolucji francuskiej, które kodeks sankcjonował. Ale kodeks cywilny Napoleona poświęcił również wiele miejsca prawu rodzinnemu. Kodeks cywilny utrzymuje małżeństwa cywilne i rozwody, które stały się wówczas normą we Francji, ale utrudnia udzielanie rozwodów. Podaje Trzy przesłanki, które mogą doprowadzić do orzeczenia rozwodu. Cudzołóstwo, wybryki, podpadnięcie jednego z małżonków pod karę infamii. Co ciekawe, kodeks cywilny nie wprowadził równości małżonków. Był ewidentnie nachylony na korzyść mężczyzny. Jego pozycja w małżeństwie była dużo silniejsza od pozycji kobiety i tu też możemy dopatrywać się doświadczeń rodzinnych wyniesionych z Korsyki przez Napoleona Bonaparte. I tak na przykład. O ile mężczyzna mógł uzyskać rozwód z powodu zdrady żony, o tyle kobieta mogła wystąpić o rozwód tylko wtedy, gdy zdrada małżeńska miała miejsce w ich wspólnym mieszkaniu. Czyli jeżeli mężczyzna zdradzał żonę poza mieszkaniem, to nie mogło to być powodem wystąpienia o rozwód. Drugi przykład. Zabicie kochanka żony w domu rodzinnym przez jej męża było przez kodeks karny oceniane jako niepodlegające karze. Natomiast w razie zdrady męża zabicie jego kochanki przez żonę było karane. Liczba rozwodów nie była duża. W Paryżu, mieście słynącym już wówczas ze swobody obyczajów, liczącym około 600 tysięcy, orzekano rocznie zaledwie 60 rozwodów. Ale była druga strona tego medalu, czyli mimo kodeksu cywilnego Napoleona bardzo rozpowszechnione były we Francji związki nieformalne. Nie mamy statystyk na ten temat z czasów Napoleona, ale mamy taką statystykę z roku 1817. Otóż w Paryżu 38% dzieci wywodziło się ze związków nieformalnych. Można podejrzewać, że w czasie Napoleona te liczby były wyższe. Oczywiście Paryż był miastem wyjątkowym. Moralność na prowincji była dużo bardziej konserwatywna niż w stolicy Francji. Artykuł 213 Kodeksu Cywilnego stwierdzał, cytuję, kobieta musi być posłuszna swemu mężowi. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.